Tadeusz Jan Gdula urodził się osiemnastego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w podkrakowskiej Skawinie. Był synem Macieja i Gabrieli z domu Świtowskiej. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku ukończył gimnazjum w Podgórzu w Krakowie i rozpoczął studia na Wydziale Filozoficznym na Uniwersytecie Jagiellońskim. Ukończył je z dyplomem nauczyciela szkół średnich.
W latach tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset czternaście działał w polowych drużynach sokolich. W czasie pierwszej wojny światowej służył w pięćdziesiątym szóstym Pułku Piechoty Armii Austriackiej. Od czerwca tysiąc dziewięćset piętnastego do lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego przebywał w niewoli rosyjskiej. Był internowany w obozie jenieckim w Tambowie w Rosji.
W latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście dwadzieścia służył w jednostkach ochotniczych Wojska Polskiego, w których przeszedł do rezerwy w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w stopniu podporucznika. Uczestniczył także w plebiscycie śląskim oraz jako ochotnik w Legionie Zaolziańskim. Był także organizatorem Komitetu Walki za Śląsk Zaolziański.
W roku szkolnym tysiąc dziewięćset dziewiętnaście tysiąc dziewięćset dwadzieścia był nauczycielem w Gimnazjum Świętej Anny w Krakowie. Od roku szkolnego tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwadzieścia jeden by-, był nauczycielem w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Stanisława Staszica w Chrzanowie.
Po rozpoczęciu pracy w chrzanowskim liceum rozpoczął działalność mającą na celu rozpowszechnienie harcerstwa w tym regionie. Już tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zapoczątkował działalność Z H P w Chrzanowie. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden do tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery był komendantem Hufca Harcerskiego.
Był znanym chrzanowskim działaczem związkowym. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku współtworzył oddział Bezpartyjnego Zrzeszenia Robotników imienia Józefa Piłsudskiego. Natomiast od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku był wiceprezesem Konfederacji Związków Zawodowych. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku był członkiem Polskiego Bezpartyjnego Zespołu Pracy, a w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden trzydzieści sześć wiceprezesem Związku Zawodowego Robotników Przemysłu Górniczego.
W tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w wyborach samorządowych Tadeusz Gdula został wybrany na burmistrza miasta Chrzanowa. Funkcję tę pełnił do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Podczas jego kadencji wybudowano sieć wodociągową kanalizacyjną oraz elektryczną. Jako związkowiec starał się także o poprawienie warunków życia bezrobotnych.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku został wybrany posłem na Sejm drugiej R P trzeciej kadencji tysiąc dziewięćset trzydzieści do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Startował wówczas z listy numer jeden, Bezpartyjny Blok Współpracy z Rządem. Swoje ślubowanie złożył dnia dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku.
W wyniku następnych wyborów Tadeusz Gdula w tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku został ponownie wybrany na posła z okręgu numer osiemdziesiąt dwa, który obejmowały powiat krakowski i chrzanowski. Należał wówczas do klubu parlamentarnego Grupa Pracy, której był sekretarzem. Ślubowanie złożył czwartego października tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku.
W wyborach do Sejmu piątej kadencji ponownie został wybrany z osiemdziesiątego drugiego okręgu wyborczego. Należał wówczas do klubu Obozu Zjednoczenia Narodowego, którego członkiem był od tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Tadeusz Gdula w czasie drugiej wojny światowej był żołnierzem Armii Krajowej i działał na rzecz Polski. Po drugiej wojnie światowej zamieszkał w Krakowie i zajął się życiem rodzinnym. Tadeusz Gdula zmarł dziewiętnastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w Krakowie jako wdowiec. Pochowany został dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku o godzinie dwunastej trzydzieści na cmentarzu Rakowickim.
Tadeusz Gdula został odznaczony Orderem Odrodzenia Polski, Złotym Krzyżem Zasługi oraz Medalem Dziesięciolecia Odzyskanej Niepodległości. Jest honorowym obywatelem miasta Chrzanowa.